Jazda na rolkach, hamowanie sposobem T.
Hamowanie sposobem T, tak zwanym T-stopem, czyli najbardziej popularne hamowanie w jeździe na rolkach. Bierze się, jego nazwa, bierze się z ustawienia nóg w kształcie litery T, czyli pięta za piętą, kąt prosty pomiędzy nogami. Cały trik polega na tym, żeby przenieść ciężar ciała na nogę wykroczną, czyli tą nogę, na której jedziemy, a nogę, którą ciągniemy, tylko dociskać do podłoża, ale nie przenosić ciężaru ciała na tył, bo nas przegnie, tylko za każdym razem utrzymuję ciężar ciała nodze z przodu, niezależnie czy to będzie lewa, jak w moim przypadku, czy prawa noga. Nogi muszą być ustawione prostopadle względem siebie. Musimy pilnować trzech rzeczy. Przede wszystkim kółka muszą być prosto, czyli ja nie pochylam kółek, na które stoję do wewnątrz, bo zacznę się obracać. Tylko kółka muszą być prosto. Cały ciężar ciała musi być nad nogą wykroczną, także but, kolano, bark są w jednej linii, czyli znowu jest ta linia trzech punktów. Ona się pojawia w każdym elemencie jazdy na rolkach, czy przy skręcaniu, czy właśnie przy hamowaniu. But, kolano, bark. Czyli mamy tu linię prostą i tutaj noga jest pochylona linię prostą w ten sposób. Należy pilnować, żeby kolano nam nie uciekło do środka przy hamowaniu. I to jest druga sprawa. Czy kółka prosto, dwa, ciężar prosto i trzy, prosto muszą być ustawione barki. Barki będą miały tendencję do skręcania się w kierunku nogi, która jest z tyłu wystawiona. Czyli w tym momencie, jak ja hamuję prawą, to barki będą miały tendencję do skręcania się w prawą stronę. Należy skontrować sobie bark, utrzymać go prosto, żeby w momencie hamowania on nie skręcał mi w prawą stronę. Nogę z tyłu staramy się trzymać daleko, wtedy jest stabilniej. Niżej zejdziemy, dalej damy tą nogę z tyłu, wtedy jest bardziej stabilnie. I jakby całe hamowanie polega na tym, żeby tą nogę z tyłu trzymać piętę na wysokości pięty, ponieważ im bardziej dajemy nogę za siebie, tym bardziej nam obraca bark i ciężej utrzymać to hamowanie i też będziemy robić wtedy obrót. A tego staramy się na razie uniknąć. No chyba że będziemy hamować przez obrót, co zaraz zrobimy. Czyli jeszcze raz przypomnienie. Cały ciężar na nogę z przodu, noga ustawiona prostopadle na prostych kółkach, nie pochylamy jej do wewnątrz, pięta na wysokości pięty, nisko na nogach, barki prosto i przyciągając nogę, dociskając piętę do podłoża, wytwarzamy tarcie i dzięki temu hamujemy. Tutaj nogę z tyłu staramy się dociskać piętę, ponieważ jak naciskamy na przednie kółko, to ono zaczyna nam tańczyć. Tym bardziej jeśli noga jest ugięta w kolanie. Staramy się tę nogę z tyłu wyprostować. Czyli prostujemy ją zupełnie, prostuję ją i dociągam do siebie, wytwarzając tarcie, powodując tarcie i hamując do zera.